Witam serdecznie, z tej strony Hades i chcę zaprosić Was do oglądania mojego survivalu. W dzisiejszym odcinku będziemy hmm, szukać miejsca na domek i rozpocząć osiedlanie się. Tak więc, tak jak normalnie każdy let's playowiec musi najpierw na zbierać sobie drewna. Właśnie się tym zajmujemy. I co ja wam więcej powiem? No, będzie trzeba obmyślać plany i takie inne. Na razie idziemy zbierać drewno. Jak widzicie, mam Mo Creature. Yy, można powiedzieć, że to będzie seria na modach. Tak więc życzę miłego oglądania. Dobra, tyle drewna na razie starczy. Oj, lewek. Lew. Za dużo tu jest kiciów, które by chciały nas wszamać. Hmm. Gdzie my się osiedlimy? Przydałoby się koło jakiegoś jeziorka. Myślę, że w tamtym miejscu. Auć. Hmm. Ała. To musiało boleć. Myszka. Miki gra w guziki. O, kaczka. Dobra. Zrobimy sobie workbencha. Workbench. Patyczki. Najpierw mieczyk. I kilofek na początek. Ups. Że też musiał za nami tu przyjść. Królika na banie nie będę brał, bo... Hmm. Jak wiecie, zaraz lew mnie zacznie atakować.
Co my tu mamy? Następne drzewko. Hmm. Myślę, że tu będzie fajnie. Wiem, zapomniałem workbencha wziąć. Skleroza ze mnie. Ale co zrobić? Wracać po niego nie będę. O. Następny dziam-dziam. Yy, jeszcze jedno dziam-dziam. Dobra. Trzeba sobie co nieco wykopać na piecyk. Myślę, pierwszą noc sobie spędzimy w kopalni. Co by, co by było na początek. Między odcinkami sobie wydobędę trochę materiałów, żeby was tutaj nie, zanud- nie zanudzać. Jak zdobędę materiały, nakręcę filmik, jak będę robił domek, z czego i w jakim miejscu dokładnie. Jak na razie znajdziemy sobie miejsce później. I, i, i co ja chciałem powiedzieć? I no Jezu. Może ja nic nie będę mówił na razie. O, węgielek. Przyda się. Eee, pochodnie. Jedna na razie starczy. Ups, kociek idzie. Tu jedna. E, trochę dyrtu. Tak o. E, jeszcze trochę dyrtu.
Endek się tu teleportuje. Sobie machnę jeszcze jednego workbencha. Na razie go tu umieszczę. Eee, sobie patyczków. Kilofek. Piecyk. Piecyk, tak myślę, umieścimy tutaj. A workbench też tutaj. Szkoda, że tu nie ma żadnej owieczki. Ale cóż, człowiek musi sobie radzić. Eee, skrzyneczkę od razu zrobimy, sobie nie nosić tych rzeczy. Tu, tu. Od razu drzwi machniemy. Hmm. Ja myślę, że będzie dobry filmik, ale jak na razie to są marne postępy. Może później się lekko przygotuję do filmu. Bo jak zwykle nie gadam bez sensu. Nie to, co na rzeczy ma być. To nic, jak na dzisiaj, jak na razie, mówiąc szczerze. Zakończymy. W następnym odcinku myślę, że będzie więcej rzeczy. Tak jak już mówiłem, zapraszam do oglądania. No i myślę, że będzie dobrze. To tak więc na razie. Cześć, czołem i zapraszam do oglądania. Hej!